Nowa moda.
Dzień dobry, chłopcy, pobudeczka!
Hej, cześć maluchy!
Dzień dobry, Luszyn. Dziś w szkole będą wam robić zdjęcia. Liczę na to, że będziesz wyglądać schludnie.
Oczywiście, mamo.
Wayne, synku, już pora wstawać. Zastanów się, w co się dziś ubrać.
Zbyt rozciągnięty, zbyt włochaty, zbyt sportowy, nieformalny. Mhm.
No dobrze, Wayne. Sam wybierzesz ubranko, czy wolisz, żeby mamusia ci pomogła? Dobrze, jak sobie chcesz, ale nie spóźnij się na śniadanie. Przygotowałam dla ciebie niebrudzące, wysokoproteinowe śniadanko. Tuńczyka w tubce dla astronautów. Nie chcę, żeby któryś z was poplamił swoje czyste ubranka. Ojej, jeszcze się spóźnicie. Wayne! Wayne!
O, a mam zaklejone oczy! A, a, u, a, a, u, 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 a, a, o, a, poskutkowało!
Nie kapuję. Czemu wszyscy są tak podnieceni tym, że stary jednooki zrobi im zdjęcie?
To nie będzie stary jednooki, Marii. W tym cała rzecz. To jego syn, a on jest inny. Jeszcze nie skażony monotonią portretów szkolnych. Widzisz?
No dobrze, bardzo ładna pani. Ale ciekawe, co musiała poświęcić. Swoją godność, a może dumę? Albo duszę.
Być może, ale zobacz, to pani Syk.
Pani Syk? Ej! Gość jest naprawdę niezły.
Co?
Nie, nic. Tylko wyglądasz jak frajer. Kolory nie trzymają się kupy, ubrania na lewą stronę, a na dodatek za małe. A na łokciu masz parę majtek.
Co z tego, lalusiu? Myślisz, że ktoś to zauważy?
No dalej, Wendy, współpracuj ze mną.
Przecież współpracuję. Uśmiecham się, no nie?
Tak, ale nie przypomina to szczerego uśmiechu. Daj mi szczerość. Widzę dzieciaki jako prawdziwych ludzi. Małych, prawdziwych ludzi.
Zaczyna mnie pan denerwować.
Co chcesz, aby to zdjęcie mówiło o tobie, Wendy? Co sprawia, że ty to ty? Powiedz, co lubisz najbardziej na świecie?
Stawiać na swoim?
Świetnie, dobrze. A co robisz, jeśli nie możesz postawić na swoim?
Wtedy krzyczę. Bardzo głośno, o tak!
Świetnie! To jest to! Daj mi więcej, Wendy, dalej! Ekstra! Jesteś ambitna! Jesteś skazana na sukces! Dzięki, Wendy. Kto następny? Hejka! Jak się nazywasz?
Luszyn, Cramp.
Hmm. Co chciałbyś mi powiedzieć, panie Cramp?
Że jest lalusiem!
Chciałbym zostać sfotografowany z mieczem prawdy w dłoni i gałązką oliwną jako symbolem pokoju na świecie!
Hmm.
Ej!
Jest tam zdechła mysz?
Uhuhu! To jest to! Co za pasja, co za energia! Spójrzcie tylko na te majtki na łokciu! Cóż za ironia! Z tym ci tak do twarzy! Co za odważne, gołe, intymne wyznanie!
No, gołe?
Mój przyjacielu, jesteś istnym oryginałem mody.
Że czym?
Jak ci na imię?
Wayne!
A teraz wszyscy! Uśmiech, proszę!
Super!
Ochyda.
Spójrz, tam jest Wayne. Jest taki odważny i goły, taki oryginalny.
E?
Zamieńmy się skarpetkami, żeby były różne.
Ech.
Jest naprawdę niezły. O.
Ej, Luszyn, spójrz na siebie, jak ty wyglądasz.
Ale co masz konkretnie na myśli? Ej, co jest?
Obudź się, Luszyn, bluzy się nosi na wierzchu.
Widzieliście? Wayne ma szałowy złom w swojej szafce.
To co?
Właśnie, to co?
To skąd masz ten fajny złom, Wayne?
Dał mi brudny Joe. Zbieranie złomu to moje hobby.
Ojej.
Oryginalne.
Na co się gapisz, lalusiu? Zjeżdżaj stąd!
Właśnie! Zjeżdżaj stąd,
Lalusiu! Krzywy ryj!
Właśnie! Krzywy ryju!
Krótkonogi!
Robaluch!
O, robaluch! Podoba mi się! Ej! Ej! Gdzie się podział cały złom?
Nie ma. Dzieciaki oszalały. Wykupiły wszystko.
Nie! Nie! To jest mój świat! Dawaj to!
Nie!
Ach, tylko ja zbieram złom!
To co?
Co z tego?
Dość tego małpowania!
Ach, twoje małe klony cię prześladują, co? Więc jest tylko jedno wyjście, Wayne. Będziesz musiał sfingować własną śmierć i przyłóż się, inaczej nie pozbędziesz się swoich wrogów.
To jest to!
Świetnie! Pójdę po ketchup i rozpalę ognisko.
O tak! Ej, kaszalot! To znaczy Wendy, zaczekaj!
Mam już wprawdzie wszystkie zdjęcia, ale zastanawiałem się, czy mógłbym jeszcze zamienić słówko z tym chłopcem Wayne'em. Tak dobrze mi się z nim pracowało.
Ui, oczywiście, panie Kłopot, chciałabym panu pomóc, lecz y, y, kłopot w tym, że ten chłopiec Wayne nie raczył dziś przyjść do szkoły. Y, powiedz, Luszyn, czy twój brat zachorował?
E, nic mi o tym nie wiadomo, ale nie wykluczam takiej możliwości, że mógł ulec śmiertelnemu w skutkach wypadkowi dziś rano w drodze do szkoły. To Wayne!
Dzień dobry, proszę pani, przepraszam za spóźnienie.
Wyglądasz jak moja matka.
Ej, to moja nowa moda. Chcecie mnie dalej naśladować?
Chodźcie, dzieci, koniec przerwy. Tak mi przykro, panie Kłopotliwy, że był pan świadkiem tego wybryku. A z tobą, Wayne Krampie, policzę się po lekcjach.
Świetny plan, Wayne.
Pewnie żałujesz, że sam na to nie wpadłeś, lalusiu.
Właściwie cieszę się, że nie ja to wymyśliłem. Laleczko!
Wayne! Wayne!
O-o.
Przyjdziesz dziś do mnie po szkole?
Nie, kaszalocie, zostaw mnie!
Możemy się znów poprzebierać!
Nie, przestań, zostaw mnie! Odejdź! Łapy precz!